Piękna plaża, drobny biały piasek, łagodny szum fal i bezkresne błękitne niebo, które wydaje się dotykać linii horyzontu. To miał być zwykły dzień. Dzień jakich tysiące, z kremem przeciwsłonecznym, lodami z pobliskiej budki i mokrymi ręcznikami rzuconymi na gorący piasek. Ale nikt nie spodziewał się, że to właśnie piasek okaże się śmiertelnym niebezpieczeństwem. Na tym kanale każdy głos się liczy. Dołącz do naszej małej społeczności i zostaw ślad po sobie. Lauderdale by the Sea, Floryda, niewielka nadmorska miejscowość, położona na skrawku lądu pomiędzy oceanem a kanałami zatoki. Tutejszy czas płynie inaczej. Ulice są spokojne, niemal sielankowe. Turystów jest tu mniej niż w głośnym Fort Lauderdale czy Miami. Nie ma wieżowców, nie ma hałasu, tylko drewniane molo, rafa tuż przy brzegu i rząd kolorowych domków, które wyglądają jak wycięte z pocztówki z lat 60. Miasteczko żyje z plaży. Drobny, jasny piasek jest tu tak czysty, że wydaje się nierealny. Fale są spokojne, łagodne, a dźwięk oceanu zdaje się przyciszony. Wieczorami słychać tylko cykady i szum palm. Ludzie spacerują, zatrzymując się przy kawiarniach, małych butikach. To miejsce, do którego przyjeżdża się po odpoczynek, po ciszę, po zapomnienie. Wiele rodzin wraca tu co roku. Dla widoków, dla pogody. I choć większość turystów sądzi, że tu nic złego nie może się wydarzyć, natura potrafi zaskoczyć. I nawet w najpiękniejszym krajobrazie może kryć się cicha pułapka. Mattingly to jedna z tych rodzin, które mijasz na plaży i mimowolnie się uśmiechasz. Zwyczajna, szczęśliwa, czteroosobowa rodzina. Teresa i James są młodym małżeństwem. Mieszkają w Fort Wayne w stanie Indiana. Teresa jest spokojna, serdeczna, czuła. Mama, która zna każdy szczegół z dziecięcych rysunków. Jest nauczycielką w przedszkolu, uwielbia dzieci, a przytulenie rozdaje tak naturalnie, jakby to było najprostsze lekarstwo na świecie. James pracuje w firmie transportowej. Codziennie wstaje przed świtem, ale zawsze wraca na czas na kolację, bo rodzina jest dla niego najważniejsza. Mają dwójkę dzieci, Maddoxa i Sloan. Maddox ma 9 lat i chodzi do trzeciej klasy szkoły podstawowej. Jest ciekawski, odważny i z łatwością nawiązuje kontakt z innymi dziećmi. Uwielbia dinozaury, komiksy i wszystko, co związane z przygodą. Sloan ma 7 lat i uczęszcza do pierwszej klasy. Jest żywą, radosną dziewczynką. Uwielbia jednorożce i jest fanką Taylor Swift. Pełna marzeń i dziecięcej ufności.
W lutym 2024 roku rodzina Mattingly pakuje walizki i wyjeżdża na krótki, kilkudniowy wyjazd na Florydę. Dzieci mają przerwę od lekcji i mogą odpocząć od szkolnych obowiązków. Wszyscy są podekscytowani. Długo czekali na ten wyjazd. Wybrali Florydę, bo skusiły ich gorące promienie słońca na plaży. W lutym w Fort Wayne temperatura w ciągu dnia nie przekracza 4 stopni Celsjusza. Jest zimno i mroźno. Chcieli odpocząć, zrobić przyjemność dzieciom i cieszyć się piękną pogodą. Ale gdyby wiedzieli, co ich czeka, z pewnością zostaliby w domu. Zatrzymują się w niewielkim, przytulnym hotelu, tuż przy plaży. Wcześnym rankiem słońce wpada do ich pokoju przez okna wychodzące na ocean. Dni wypełnia im błogość. Rodzinny spacer po miękkim piasku. Wycieczka na pobliskie molo Anglin's Pier, gdzie Maddox wypatruje ryby, a Sloan patrzy, jak fale odbijają się od drewnianych desek. Często zabierają maskę do snorkelingu i nurkują niedaleko brzegu. W południe siadają na plażowej ławce w El Prado Park, obserwując miasteczko. Retro sklepiki, małe kafejki przy Commercial Boulevard i rodzinny targ, na którym kupują świeże owoce i muszelki na pamiątkę. Teresa i James są szczęśliwi. W końcu udało im się wyjechać chociaż na kilka dni. Z dala od pracy i domowych obowiązków. Nie wiedzą jeszcze, że jutro ich świat się zatrzyma. 20 lutego 2024 roku. Rodzina Mattingly spędza kolejny dzień razem. Wybierają się na plażę Lauderdale by the Sea. Słońce świeci wysoko, temperatura sięga ponad 25 stopni Celsjusza. To idealna pogoda, by poleżeć na piasku, zamoczyć stopy w oceanie i pozwolić dzieciom bawić się tak, jak lubią najbardziej. Sloan i Maddox znowu kopią dół w piasku. To nie pierwszy raz tego dnia. Dół staje się coraz głębszy. Nie ma żadnych oznaczeń, które ostrzegałyby przed zagrożeniem. Dookoła relaksują się inni plażowicze. Nikt nie zwraca uwagi. To wygląda jak zwykła zabawa. Ale w pewnym momencie ściany piasku się osuwają. Nagły ruch, cichy zgrzyt, jakby ziemia odetchnęła i zapadła się w sobie. Siedmioletnia Sloan zostaje całkowicie zasypana. Maddoxa przygniata piasek aż do klatki piersiowej. Nie może się ruszyć. Zaczyna się panika. Rodzice krzyczą. Plażowicze rzucają się na pomoc. Rękoma, łopatkami, czymkolwiek. Próbują odkopać dzieci. Ktoś dzwoni na pogotowie. Ratownicy pojawiają się szybko. Wyciągają Maddoxa. Oddycha. Jest przytomny. Ale Sloan wciąż jest zasypana. Przez kilkadziesiąt minut wszyscy kopią, próbując uratować dziewczynkę. Ale piasek jest ciężki. Zasypuje się z powrotem. Z każdą sekundą szanse maleją. Kiedy w końcu udaje się dotrzeć do Sloan, jej ciało jest zimne, blade, nie oddycha. Ratownicy od razu rozpoczynają resuscytację krążeniowo-oddechową. Przez długie minuty walczą o życie dziecka, jeszcze na plaży, a potem w karetce.
Siedmiolatka zostaje przetransportowana do szpitala Broward Health Medical Center. Tam lekarze wciąż walczą o życie małej Sloan. Oddział intensywnej terapii pediatrycznej robi wszystko, co możliwe. Ale zatrzymanie krążenia i niedotlenienie trwają zbyt długo. Lekarze stwierdzają zgon Sloan Mattingly. Miała zaledwie 7 lat. Jeszcze tego samego dnia na plaży pojawia się Departament Policji Hrabstwa Broward. Funkcjonariusze zabezpieczają miejsce zdarzenia. Rozmawiają z rodziną, z ratownikami, ze świadkami. Nie ma żadnych śladów przestępstwa, nie ma winnych. Jest tylko piasek i stracone życie dziecka. Oficjalnie śledczy uznają zdarzenie jako nieszczęśliwy wypadek. Ale eksperci mówią wprost. Takiego wypadku można było uniknąć. Głębokość dołu wykopanego przez dzieci była znaczna. Szacuje się, że miał ponad 160 centymetrów. Ściany były pionowe, a piasek był sypki. Wystarczył jeden ruch, by całość się zawaliła. Wystarczyła sekunda. Specjaliści do spraw bezpieczeństwa plażowego od lat apelują. Nie pozwalajcie dzieciom kopać głębokich dziur. Nie powinny być głębsze niż do kolan dziecka. I zawsze zasypuj po sobie. Piasek nie ostrzega przed zawaleniem, nie wydaje dźwięku, nie daje czasu. Dlaczego więc tabliczek ostrzegawczych na plaży nie było? W mediach społecznościowych zawrzało. Rodzice z całych Stanów piszą. Moje dzieci robią to samo. Nigdy nie pomyślałam, że to może być niebezpieczne. To mogło być moje dziecko. Teresa i James kilka dni po tragedii udzielili wywiadu. Opowiadali, że to wydarzenie było dla nich zimnym przebudzeniem i że dzielą się historią, by uratować inne dzieci. Ale to nie był pierwszy taki przypadek. Według danych amerykańskich agencji ratunkowych, co roku dochodzi od 3 do 5 zawaleń dołów piaskowych z udziałem dzieci. Niektóre kończą się urazami, inne, jak w przypadku Sloan, ciszą. W 2007 roku, również na Florydzie, dziesięciolatek ginie po tym, jak osuwa się na niego dół wykopany przez grupkę dzieci. W 2014 roku w Oregonie dziewczynka zostaje przysypana na plaży. Przeżywa tylko dlatego, że ktoś zauważył jej wystającą rękę. 2022 rok. New Jersey. 17-letni chłopiec i jego siostra kopią tunel w piasku. Tunel się zawala. Chłopiec umiera. Wspólny mianownik? Brak nadzoru. Brak świadomości. I wiara, że piasek jest bezpieczny. Bo przecież to tylko piasek. Po Sloan Mattingly pozostała cisza. Pusta przestrzeń w rodzinnych zdjęciach. I wiara, że może ta historia uratuje kogoś innego.